No i siemaneczko moi kochani, witam was w kolejnym vlogu. Ja jestem Tomek i pokazuję świat podwodny przede wszystkim w Polsce. Przede mną jest akwen, mały akwen, okolice Konina, niedaleko miejscowości Golina. Akwen jest prawdopodobnie jakąś tam odkrywką, nie wiem dokładnie, bo w sumie się aż tak nie zagłębiłem w temat. Podsyłaliście mi bardzo dużo miejsc i to jest jedno z nich i dawno tutaj nie byłem, bo już tutaj pokazywałem ten wam świat spod wody. Mam nadzieję, że jakieś słoneczko wyjdzie, bo pogoda nas póki co nie rozpieszcza, ale w sumie to mi nie przeszkadza, nawet chyba lepiej, ponieważ nie ma wędkarzy na tafli wody, a wiadomo, jak są wędkarze, to muszę bardziej uważać, żeby ktoś mnie po prostu nie zahaczył. No dobrze, ja się ubieram i widzimy się pod wodą. Boom!
No i witam Was serdecznie pod wodą. Zostańcie ze mną do końca tej podwodnej podróży. Dno akwenu to świat pełen kontrastów. Bujna, zróżnicowana roślinność i zaskakujące formy terenu. Więc nie przegapcie tego wszystkiego i zostańcie do samego końca. Woda w tym akwenie bywała lepsza, nie ma co narzekać, nurkowałem już w gorszych warunkach. Już na samym początku wyprawy można było zobaczyć szczupaka atakującego małe rybki. Tym razem jednak atak nie zakończył się powodzeniem. Mamy tego wariacika, chyba jeszcze brakuje mu troszeczkę doświadczenia, ale myślę, że kiedy podrośnie, nie jeden zestaw wędkarzowi zerwie. Nieopodal szczupaka dostrzegam piękne zjawisko, które często spotykam w akwenach pokopalnianych. Mgiełkę unoszącą się tuż przy dnie. Wygląda to naprawdę bajecznie, jakbyście unosili się w chmurach. Spójrzcie tylko, jak fenomenalnie to wygląda. Dajcie znać, czy kiedykolwiek zdarzyło wam się obserwować takie zjawisko, bo naprawdę wygląda to, jakbyśmy byli w jakiejś bajce. Sprawdzam dno, czy nie jest czasem zbyt miękkie. W tym miejscu po zaledwie 5 cm mulistego osadu zaczyna się twardy piach, więc jest całkiem bezpiecznie. I zobaczcie, jak jednym ruchem można łatwo popsuć widoczność. Jest ogromna mgła osadu.
Mamy pierwszego większego okonia, ale jak widać nie jest zbyt chętny, żeby się pokazać przed kamerą. Jest i kolejny, jednak jak widać te okonie nie mają parcia na szkło. No i mamy polską rafę, ale to dopiero początek. Zostańcie ze mną do samego końca. Zobaczycie, jakie piękne rośliny kryją się w tym akwenie. Większe okonie unikają kamery, ale ten maluch pięknie pozował w tej delikatnej mgiełce. Wyglądał naprawdę zjawiskowo. Opuszczamy płyciznę i powoli zanurzamy się w głębsze rejony tego akwenu. Być może tam czeka na nas coś ciekawego. Jesteśmy na głębokości 3 metrów i trafiamy na pierwsze wysokie, piękne rośliny. Kamera tego nie oddaje, ale w rzeczywistości są naprawdę potężne. W oddali dostrzegam niezwykłą podwodną łąkę, coś co zdarza się mi widywać naprawdę rzadko. Poświęcę jeszcze chwilę tym roślinom, a później zabiorę Was dalej w tą niesamowitą krainę. Po drodze mijamy drobne rybki i płyniemy w stronę tej bujnej, pięknej, gęstej roślinności. No i spójrzcie tylko na to. Bardzo rzadko można zobaczyć coś takiego. Choć może na kamerze nie widać, te rośliny mają około metra, a nawet półtora wysokości. Bujna, piękna, gęsta roślinność już za nami, a przed nami ukazuje się kwiat, który można spotkać pod wodą. Czy kiedykolwiek widzieliście kwiat rosnący pod wodą? Myślę, że wody mu na pewno nie brakuje. Zostawiamy roślinność w spokoju i trafiamy na kolejnego małego szczupaczka. W takich miejscach naprawdę można wypocząć. Bujna roślinność, ryby, no cóż można chcieć więcej. Po prostu tylko nurkować.
Tu możecie zobaczyć mój zachwyt, bo właśnie dostrzegłem coś, co naprawdę mi się spodobało. Sławosz był w kosmosie, a ja mam swój podwodny kosmos na miejscu. Oczywiście pozdrowionka dla niego, może kiedyś to zobaczy. Możecie teraz mnie zapytać, Tomek, czym ty się tak zachwycałeś? A to właśnie tym, co widzicie teraz przed kamerą. Niestety, ale kamera nie oddaje tego, co ja widziałem pod wodą. Małych szczupaków jest tu całkiem sporo, ale tych wielkich jak na razie nie widać, choć trafimy na jedną taką 60, więc zostańcie ze mną do samego końca. Podczas nurkowania warto czasem spojrzeć w górę, żeby zobaczyć świat spod wody z zupełnie innej perspektywy. A co my tu mamy ciekawego? Oczywiście butelka po piwku, ale nie zostawiamy jej, tylko zabieramy ze sobą. No i jest ten obiecany szczupak. Około 60 cm długości, może troszeczkę więcej. Jesteśmy na płyciźnie, bo dosłownie na 1,5-2 metrów głębokości. Jak widać, ta bestia w ogóle się mnie nie boi, bo dosłownie dotykam ją kamerą. Te jezioro naprawdę zachwyca różnorodnością dna. Była bujna roślinność, unoszące się mgiełki, jasny piasek. A teraz spójrzcie, co pojawia się przed nami. Wydaje mi się, że są to pozostałości po pałkach wodnych, natomiast jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu.
Jak możecie zauważyć, wypłycamy się, co oznacza, że jesteśmy coraz bliżej brzegu. Po drodze natrafiamy na przynętę wędkarską. Prawdopodobnie jest to kopytko. Okazało się, że przynęta wędkarska była razem z plecionką. Żeby bezpiecznie ją wyciągnąć, postanowiłem odłożyć kamerę i zabrać się do pracy. Po kilku minutach przynęta jest już wolna, a plecionka zwinięta. Swoją drogą to całkiem fajna zabawa. Machasz przynętą, a ryby z zaciekawieniem podpływają zobaczyć, co to takiego. I w takim właśnie stylu dopływamy do samego końca. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się na brzegu. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajkach i komentarzach.
Kochani, jak widać, ja już wyszedłem z wody. Co bym powiedział o tym akwenie? Przede wszystkim nie ma zbyt dużo ryb. Znaczy są bardzo malutkie, tam jakieś rybki drobne, kilka szczupaków, z troszeczkę większe okonie, ale tak naprawdę nic takiego, wiecie, wielkiego. Chciałem tutaj przyjechać może nocą. Nocą jeszcze nigdy tutaj nie byłem i myślę, że chyba to trzeba zrobić, może jakieś węgorze wyjdą. Natomiast jeżeli chodzi o roślinność, to tutaj mi rozwala normalnie puch banie, ponieważ takiej roślinności naprawdę nie ma wszędzie, a tutaj naprawdę jest bujna i widać to gołym okiem, że ten akwen sprzyja po prostu tym roślinkom. Nic, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, komentarz i lecimy dalej z tym tematem. Trzymajcie się, do zobaczyska następnym razem. Pozdrawiam. Cześć.